Tak właśnie prezentuje się najnowsza paleta Bperfect Carnival X L Pro Palette przy współpracy z cudowną makijażystką Stacey Marie. To będzie moje pierwsze wrażenie, jeszcze nie zrobiłam żadnego makijażu tą paletą. Zapowiada się naprawdę cudownie, więc jeżeli chcecie dowiedzieć się więcej, zostańcie ze mną. Ta paleta jest kolejnym dzieckiem Bperfect, siostrą tej właśnie cudownej, malutkiej paletki w porównaniu z tą nową. Jest to Carnival Palette. Ta również powstała przy współpracy ze Stacey Marie. Tak prezentowały się kolory tej oto paletki. Jak, e, łatwo możecie zauważyć, pierwsza paletka w porównaniu, e, z drugą, no jest malutka. Różnica jest naprawdę spora, jeżeli idzie o wielkość. Nie wiem, czy mi się zmieszczą tutaj w kadrze. Pierwsza z tych palet, e, po którą ja wciąż nagminnie sięgam, ponieważ chyba już wszyscy teraz wiedzą, mm, że pigmentacja w tej palecie jest naprawdę unikatowa. E, w tej palecie mieliśmy dwadzieścia cztery cienie plus dwa rozświetlacze. Fajne, duże lusterko. Do tej pory ta paleta jest bardzo często przeze mnie używana. Cudowna pigmentacja. Chyba nie ma osoby, która nie zgodzi się z tym, że pigment w tej palecie jest naprawdę bardzo, bardzo, bardzo dobrej jakości. A w najnowszej palecie, e, Carnival X L Pro mamy znacznie więcej cieni plus trzy rozświetlacze. Dokładnie jest tutaj czterdzieści cieni o różnym wykończeniu. W takim razie zapraszam Was na, e, test pierwsze wrażenie paletą Bperfect Carnival X L Pro. Na razie powiem Wam szczerze, że z tylu tych pięknych kolorów, które mam do wyboru, nie zdecydowałam się, co naprawdę chciałabym użyć, ale na pewno będę się starała wykorzystać sporo cieni, no i próbować czegoś zupełnie innego. Jest tu tak wiele kuszących kolorów, że ciężko się zdecydować, aczkolwiek bardzo zastanawiam się nad tymi odcieniami tutaj niebieskimi. Ten zielony również bardzo kuszący, no i ten niebieski. Coś pokombinujemy. Mam nadzieję, że wyjdzie nam coś fajnego. Pillow Talk. Bardzo ładny, jasny kolor. Świetnie właśnie zgra się tutaj z moim makijażem. Bardzo podoba mi się to, że w tej palecie jest cała gama kolorów. Wystarczy nam jedna paleta, żeby stworzyć, e, kompletny makijaż, czyli mamy i beż, i mamy i brązy, mamy czarny, wszystko w jednym, plus cała masa kolorów, różnych wykończeń, jak również te rozświetlacze. No po prostu Nie mogłoby być lepiej. No to dajemy sobie tutaj troszeczkę podłóg brwiowy. Od razu widzę, że pigmentacja jest bardzo ładna tego koloru. Nawet mocniejsza niż się spodziewałam. Dlatego dajemy cieniutką warstwę. Fajne jest też to, że w tej palecie jest tak dużo cieni, które można wykorzystać do codziennego makijażu. Fajne jest to, że jest cała tutaj ta strona, przy której można mm, zrobić sobie codzienny makijaż. Cała paleta została naprawdę bardzo fajnie pomyślana. Wszystko, wszystkie kolory tak tutaj, widzicie, nie są po prostu wrzucone gdziekolwiek. Tu widzicie całą gamę tych niebieskości z zielonymi. One już same w sobie sugerują nam, jaki makijaż możemy zrobić. Tak samo tutaj te piękne, codzienne kolory. Tak samo jak i tu. Od samego patrzenia przychodzą Wam pomysły, jaki makijaż można by było wykonać paletą. Ja bardzo chciałabym użyć tych niebieskości i zieleni, zwłaszcza tego, tej zieleni ekstazy, która jest taka, naj, takim cieniem, który najbardziej tutaj rzuca nam się w oczy. No jest piękny. Również będę chciała pewnie skorzystać z tego koloru, tego niby zielonego, niby niebieskiego, tych tutaj kolorów, może tego błysku i może coś tutaj do przyciemnienia. Będę się starała poruszać właśnie tutaj w tej części, bo mam jakiś już teraz pomysł, a pomysł wziął się z tła. Zobaczymy, co z tego wyniknie. Dobra, to już bez gadania. Przechodzimy do makijażu. I zaczynam sobie właśnie tej zieleni i będę chciała ją tutaj sobie zaaplikować w wewnętrznym kąciku. Zobaczmy, jaka jest pigmentacja, bo na to czekam. Wow! To jest jedno zanurzenie pędzla. Mam nadzieję, że się bardzo nie osypie, bo już mam na twarzy podkład i tak dalej, więc zobaczymy. Wygląda naprawdę fajnie. Zrobię sobie, sobie tak myślę, szybciutko jedno oko, które Wy będziecie widzieć, a później poza kamerą zrobię drugie, żeby to nam nie zajęło całego dnia. No, kolor jest piękny. Jeżeli byście nałożyli na przykład na jakąś jasną bazę, ten kolor prawdopodobnie byłby znacznie bardziej intensywny. No ale to jest test, więc ja nie chcę dawać niczego, co sprawi, że ten pigment będzie mocniejszy. Kolor ten mm, przypomina mi taką naprawdę świeżutką, soczystą trawę. Póki co wygląda to dziwnie, prawda? Ale obiecuję, że będzie na pewno lepiej. Następny kolor będzie to Hype. Piękny odcień zieleni. Myślę, że będzie ładnie pasował właśnie do tej zieleni tu. Powinien nam fajnie to przyciemnić. Używam tego samego pędzelka. Wytarłam go tylko w ręcznik. Jak widzicie, z tą paletą póki co pracuje mi się bardzo podobnie do, do jej poprzedniczki. Kolory praktycznie blendują się same. Następny kolor Showboat. Taki piękny morski odcień.
Naprawdę zaczyna to wyglądać pięknie. Wow. I teraz chciałabym pewno jeszcze troszkę, może to rozblenduję bardziej, żeby nie było takie, nie był to taki zbity kolor. I na koniec chciałabym w samą tą końcóweczkę tutaj dodać niebieskości. I bardzo mocno zastanawiam się nad tym kolorem Make Waves. A skoro się nad nim zastanawiam, to pewnie go użyję. O, piękny odcień. Zwłaszcza na tym poprzedniku fajnie wygląda. Wow. Spójrzcie na ten pigment. No, kolory są boskie. Dodam sobie jeszcze tutaj tego zielonego, bo troszkę mi zniknął. To jest ten kolor e, Hype. I Showboat. Zrobić trochę lepsze przejście. I powrót do Make a Waves. Oczywiście dzisiaj chcę Wam pokazać możliwości tej palety, więc naprawdę szaleję, ale wyobraźcie sobie użycie tylko tych kolorów jako drobny akcent w codziennym makijażu. Nie musi to być aż tak szalony, jak jest mój. Teraz zmienię sobie pędzel na taki bardzo malutki. I będę chciała sobie rozetrzeć tą tutaj linię. I do tego użyję sobie Way Through i to jest taki bardzo pastelowy kolor. Myślę, że powinien bardzo fajnie tam wyglądać. Taki malutki, płaski pędzelek. Wiecie co, w miarę właśnie jak się robi ten makijaż cały czas, używając kolejnego koloru, przychodzi Wam do głowy nowy makijaż. Myślę właśnie, że świetnie by wyglądał na przykład Holo Eye z tym pastelowym kolorem w środku. To na razie wstępny zarys już jest. Na razie wygląda to bardzo, bardzo kolorowo i szalenie. Ale co tam. Teraz robię sobie szybciutko tutaj cut crease taki do połowy, poza kamerką i przejdziemy dalej do makijażu. Cut crease już jest, więc przechodzimy dalej do makijażu. Teraz dołożymy sobie trochę tego niebieskiego tutaj w kąciku.
Jak widzicie, ponieważ e, zrobiliśmy cut crease, ten kolor tutaj jest znacznie bardziej intensywny. Na środek, na ten mokry jeszcze korektor, wrzucimy peppermint. Płaski pędzelek. Myślę, że nawet paluchem pewnie będzie to lepiej wyglądać. O tak. No jest śliczny ten kolor. Wow. Przepiękny. Fajnie się łączy z tym matem. Naprawdę bardzo ładnie. Teraz jeszcze sobie go dopracuję. Potrzebuję czegoś tutaj do wewnętrznego kącika. I bardzo mocno zastanawia mnie ten żółty. I chyba właśnie się na niego zdecyduję, bo tak fajnie by tu pasował. Przyznaję Wam, że te kolory bardzo ładnie się przechodzą. I przyciemnimy sobie ten kącik. Bateria padła mi, jak próbowałam zrobić dolną linię. Dolną linię zrobiłam sobie tym samym odcieniem tutaj zieleni i niebieskiego, roztartego razem. I zaczęłam nakładać niebieski Black Heart. Górne cieniowanie jest, powiedziałabym, w miarę skończone. Wyszło nawet bardziej szalone niż myślałam, szczerze mówiąc. I teraz właśnie nakładam ten Black Heart. Bardzo ładny odcień, przynajmniej w palecie. Ładnie się mieni, muszę przyznać. Kolory trochę tracą na intensywności, jeżeli się je miesza ze sobą niestety. No chyba że trzeba użyć jakiejś bazy wcześniej. Ale tak, no to troszkę się zjadają. Oczywiście można po prostu dołożyć. Myślę, że też zakończymy czymś takim krzyczącym. Myślę, że to był fajny wybór. Ten kolor jest bardzo taki ciekawy, muszę Wam powiedzieć. Naprawdę ciekawy, taki niespotykany. Wyszło nam to wszystko bardzo zielono, ale w sumie o to chodziło, żeby się pobawić kolorami. No i co, teraz pewnie zrobimy kreskę. Ja przyczepię rzęsy, nałożę tutaj wszystko, co mam nałożyć i wrócę do Was na podsumowanie. Jeszcze sobie pomyślałam, że rozjaśnię sobie tutaj wewnętrzne kąciki białym, tym Pillow Talk, tak żeby to wszystko uspokoić.
No myślę, że fajnie to rozjaśniło całe oko. To był trafny wybór. Podoba mi się to, że ten jasny kolor ma taką mocną pigmentację. No to czas na rzęsy. Ja rzęsy, tak jak już wspomniałam, zrobię poza kamerą i wrócę do Was na podsumowanie. Jak widzicie, makijaż jest już gotowy, rzęski są. Dodałam jeszcze coś ekstra i to jest eyeliner od Golden Rose Extreme Sparkle. Taki niebieski, tutaj go widzicie właśnie w załamaniu. I troszeczkę jeszcze na ruchomej powiece. Jak również roztarłam go tutaj na dole. Ten liner jest bardzo, bardzo fajny, także ja Wam go polecam. Od dłuższego czasu poszukuję złotej wersji właśnie tego linera, ale niestety nie udało mi się jeszcze go dopaść póki co. W każdym razie ja go bardzo lubię. Piękne drobinki, naprawdę jest śliczny. No i zmienia makijaż naprawdę na, na plus. Tak to się wszystko prezentuje na chwilę obecną. Jak widzicie, kontur tutaj już jest zrobiony, róż i tak dalej. To już mówiłam Wam na początku. Został nam rozświetlacz i rozświetlacz chciałabym użyć ten, ten, jeden z tych rozświetlaczy tutaj trzech. Myślę, że delikatne dotknięcie tego lub tego powinno być w porządku, nawet na mojej jasnej buzi. No ten biały na pewno, ten, no to trzeba nakładać, przypuszczam, lekką ręką. Dziś myślę, zdecydujemy się na ten biały pierwszy. On wygląda, jakby miał takie złotawe tony w sobie. Nazywa się Fair Play. Uwielbiam tę nazwę. Pędzel, jaki złapałam sobie, to pędzel od firmy Practic. To jest właśnie pędzel do rozświetlacza. Lubię jego kształt. No i nabieramy sobie tego. Wow, <laughs> chyba za dużo nałożyłam, ale patrzcie. No jest śliczny, naprawdę ma takie intensywne złote tony. Spróbuję to jakoś rozetrzeć. No trzeba z nim delikatnie, bo jest bardzo napigmentowany. O wow. Szczerze mówiąc, to prawie jak plamę sobie zrobiłam. Ale tutaj już fajnie to wygląda, jak się go delikatnie. No, efekt kitulca tutaj mamy. Także pozdrawiam z tej strony. Troszkę rozetrę sobie takim zwykłym pędzlem, którym nakładałam puder. No bo aż tak się błyszczeć nie chcę. Dobra, to druga strona. I tu już wiemy, z czym mamy do czynienia, więc zrobimy to delikatnie. Jestem bardzo pozytywnie zaskoczona, bo w tej oryginalnej pierwszej paletce też mamy dwa rozświetlacze, natomiast one są bardzo, bardzo subtelne. Ten z kolei, no, hmm, piękny efekt. Oj, podoba mi się bardzo.
Z tym się polubimy. Na pewno jeszcze będę testować pozostałe dwa, także Wam również dam znać. Aczkolwiek, nie wiem, troszkę nosek. Dam Wam znać, czy się również nadają. No ten na pewno ten ostatni jest troszkę za ciemny, ale będzie z niego piękny akcent do innych makijaży, kiedy się go użyje jako zwykły cień. Twarz mamy całą wykończoną i teraz dałaby się nam jakaś fajna pomadka. Mam kilka tutaj wybranych, bo nie chcę takiego czegoś jak czerwony czy bardzo intensywny róż. W ogóle ostatnio stałam się wielką fanką odcieniów takich brzoskwiniowych. Tutaj mam od Golden Rose takiego hmm, intensywnego nudziaczka, ale nie jestem pewna. I tu jeszcze mam od Too Faced Melted Metal i też jest w takim mm, odcieniu brzoskwiniowym. No nie wiem, tak myślę właśnie między tymi trzema i do końca nie jestem przekonana, którą chcę użyć, ale e, chyba właśnie użyję tą od Golden Rose. To jest właśnie jeden z moich ostatnich zakupów. E, kiedy byłam w Polsce, przywiozłam sobie parę perełek. Także jeżeli macie ochotę obejrzeć, co przywiozłam z Polski, e, jakie kosmetyki, pielęgnacje i tak dalej, to zapraszam Was do poprzedniego filmu. Ja tutaj Wam podlinkuję ten film i zapraszam serdecznie. Zdecydowałam, że użyję jednak tej pomadki od Golden Rose i może na środku coś innego pomiksuję, coś błyszczącego. Muszę Wam powiedzieć, że odkąd właśnie byłam z wizytą w Polsce i pokupiłam sobie tam parę takich pierdółek, to zauważyłam, jak dużo tracę będąc tutaj. Jest tyle świetnych kosmetyków teraz w Polsce, że wow. No ale dobra. Teraz tak sobie pomyślałam, że może zobaczę, czy na środek nie nałożę właśnie tego Melted Metal od Too Faced i to jest Metallic Lipstick. Także myślę, że to fajnie może wyglądać, takie metaliczne. Dodało nam to trochę takiego złotego połysku, takie fajne ombre. No, nawet mi się podoba. Przypuszczam, że przetrwa tylko do pierwszego jedzenia, ale to nie, nie jest ważne. Więc teraz przejdziemy sobie do podsumowania całej pracy z tą paletką. Ja ogólnie jestem z makijażu zadowolona. Wyszedł bardzo fajnie, chociaż nie obyło się bez schodów, więc teraz Wam o wszystkim opowiem i Wy już sami zdecydujecie. Koniecznie napiszcie mi w komentarzach, czy macie już tą paletę i co o niej myślicie oraz jeśli jeszcze jej nie macie, czy macie w planach ją sobie kupić. W takim razie przejdźmy do podsumowania paletki Carnival X L Pro. Oczywiście ja już podeszłam do palety z nastawieniem musi być wow, bo po tym jak sprawowała się pierwsza edycja, No to ja sobie wyobrażam, że nie może być ani trochę gorzej. I tak jak tutaj widzicie, w mniejszym lub większym stopniu cały czas używam tej palety i wszystkim Wam wciąż bardzo serdecznie ją polecam. Aczkolwiek, jeżeli przechodzimy do najnowszej wersji, to udogodnieniem już na sam początek opakowanie jest na pewno lepsze niż tutaj, ponieważ ta paleta była jednak gruba. O ile można było ją tutaj wygiąć do takiego stopnia, to nie można było jej zgiąć całkowicie. I to jest na minus, bo ja lubię paletę całkiem wygiąć, żeby było łatwo, że tak powiem, na klientce wykonać makijaż, złapać do łapki i, i tak sobie malować. No tutaj tej możliwości nie było, dlatego ja rzadko używam ją na klientkach, ale bardzo notorycznie na sobie. Lusterko w miarę wygodne, jak widzicie, aczkolwiek nie było największe, ale nie będę się czepiać, nie było źle. Tutaj rozświetlacze, powiem, że obydwu używam, oba lubię. Natomiast one są bardzo subtelne. Jeśli chodzi o Carnival, ta paletka jest węższa znacznie, więc tutaj już jest plus. Plus następny, da się ją wygniąć, można ją zabrać ze sobą gdzie się Wam podoba i łatw-, łatwiej jest z nią pracować po prostu, nawet na klientkach, kiedy możecie sobie ją zgiąć, wziąć w łapkę i manewrować tutaj dookoła. Jest większe lusterko, bo i paleta jest większa, więc lustro jest dużych rozmiarów, dobrej jakości. Macie coś do makijażu dziennego, macie coś do ekstra dodatków, macie rozświetlacze. Rozświetlacz tutaj na dole do takiej typowej polskiej karnacji pewno się nie da, nie nada za bardzo, aczkolwiek możecie go użyć jako cienia zwykłego i nałożyć na powiekę. Natomiast te dwa myślę, że się na większości się sprawdzą. Pracowało mi się z nią tak samo, jak pracowało mi się z paletą tą, to jest kontynuacja. Jak Wam wspominałam na początku, powtarzają się tu niektóre cienie, jest ich chyba z siedem, które się tutaj powtarza, aczkolwiek, no jak widzicie, tutaj jest z czego wybierać. Tych kolorów jest masa. Najbardziej z czego się cieszę, to z tych kolorów, które są tak, takie pop-out, które są teraz tak modne w sezonie. Z nimi można naprawdę pokombinować, na przykład Spotlights. No, Spotlights z takim kolorem, z takim, z takim, z takim, z takim <laughs> i tak mogłabym kontynuować. Myślę, że do tej palety będę sięgać nagminnie. Jak sięgam do tej, tak i sięgać będę do tej. Przy tym cieniu musiałam się troszkę pomęczyć. Przy innych nie było problemu, ale przy tym teraz już nie zobaczycie oczywiście za bardzo, ale musiałam go wielokrotnie dodawać, bo po prostu jak go nakładałam na tutaj pod łukiem brwiowym, to nie nakładał mi się równomiernie. Aczkolwiek, no tak jak mówię, z całą resztą pracowało mi się całkiem przyjemnie. Tutaj macie na przykład na środku ten taki błyszczący cień, super, jeszcze nałożony palcem, mocniejszy efekt. Odpowiedź na pytanie, czy żałuję, że kupiłam pierwszą, kiedy mam teraz tak dużo i wszystkie inne prawie cienie tutaj? Nie. Kupiłabym ją jeszcze raz i kupiłabym obie. Dlaczego? Ponieważ jak zauważycie tutaj, cienie, które są tutaj również jako takie, które się powtarzają, to są cienie, które ja uwielbiam i w których już mam dziury. Więc ja się cieszę, że sobie kupiłam i że mam zapas, bo ten kolorek, ten i ten. To są kolory, które ja używam nagminnie, no i jak widzicie, we wszystkich nich już mam wgłębienia, także ja nie żałuję absolutnie. To nie jest cała kopia tej palety tutaj plus ekstra kilka, to jest tylko kilka starych plus jakieś trzydzieści nowych. Jeżeli ktoś nie ma pierwszej, polecam. Jeśli ktoś zastanawia się nad kupnem tej, również polecam serdecznie. Co poza tym? No mam nadzieję, że podobał Wam się ten tutorial, że jeśli nie byliście do końca przekonani, czy chcecie kupić tą paletę, to rozwiałam Wasze wątpliwości. Z mojej strony jestem bardzo na tak, polecam serdecznie. Cienie blendują się świetnie, bardzo ładnie się ze sobą łączą. Nie ma tutaj jakoś specjalnie, no nie trzeba się wysilać, żeby to wszystko wyblendować i tak dalej. No oprócz tego jednego cienia, z którym ja musiałam troszkę powalczyć i musiałam kilka razy go dodać. To tyle z mojej strony, kochani. Ja już zapraszam Was na kolejne filmy. Lista moich filmów do nagrania jest ogromna, więc na pewno będzie się dużo działo. Zostańcie ze mną, włączcie dzwoneczek na dole, żeby mieć powiadomienie o kolejnym filmie. No i co, kochani, do zobaczenia.